Grudzień to miesiąc, w którym od dwudziestu pięciu lat rozgrywany jest turniej szermierczy Gwiazdka ze Szpadą, dedykowany najmłodszym adeptom tej sztuki walki. Pomysłodawcą tego turnieju jest Zdzisław Mikulski, prezes Stowarzyszenia Szermierczego Piast. Na początku były to zawody lokalne, w których walczyły zawodniczki i zawodnicy głównie z województwa śląskiego, a uczestniczyło w nim kilkudziesięciu szermierzy. Z czasem rozrósł się do jednego z największych turniejów dziecięcych i młodzieżowych w Polsce. Tuż przed pandemią brało w nim udział nawet czterysta dziewcząt i chłopców. O tym, jak teraz wyglądają te zawody, opowie Anna Nycz, dziś trenerka i sędzina, która dwadzieścia pięć lat temu jako dziecko zaczynała na Gwiazdce ze Szpadą swoją przygodę z szermierką.
Turniej strasznie się rozwinął pod skrzydłami pana Maćka Chudzikiewicza, e, dzięki czemu te dzieci mogą e, przy, przyjąć wielką przygodę tutaj z kolegami z zagranicy. E, więc bardzo fajna przygoda i nie sądziliśmy, że to się tak rozwinie, taki zwyczajny turniej, w którym robiliśmy pierwsze kroki szermiercze. Kiedyś, teraz już jest takim potężnym międzynarodowym turniejem.
Na tym turnieju pierwsze szermiercze kroki stawiały też medalistki i medaliści Mistrzostw Polski i Europy.
Nie ma daleko co szukać, no nie tyle co koleżanką klubową, co koleżanką wojewódzką była Ewa Nelip, no, reprezentantka teraz kraju na Igrzyskach Olimpijskich, więc tak naprawdę my tutaj z Ewą też pierwsze kroki stawialiśmy. Myślę, że Ewa nawet i ten rok wcześniej, więc tutaj z Ewą Nelip to, to przeróżne, no koleżanki, Jagoda Zagała, nasza koleżanka klubowa, która też tutaj stawiała kroki, jak i nasi koledzy, i czy tam mój brat Mateusz Nycz, no to są mistrzowie Europy, medaliści pucharów y, świata, więc naprawdę zacne grono tutaj zawodników wystartowało w tych turniejach, a teraz robi karierę międzynarodową.
A jak zmieniał się poziom sportowy przez te dwadzieścia pięć lat?
Na pewno rośnie, bo ja, że tak powiem, trenowałam, że dopiero w wieku jedenastu lat mogłam walczyć w zawodach, czyli, czyli wychodzi na to, że w tym dwa tysiące drugim. <laughs> A, a teraz już maluszki startują w wieku sześciu lat, więc naprawdę progres ruszyliśmy bardzo szybko. Ja też osobiście uczę już trzylatków w przedszkolu, e, więc jest to no, duża różnica wieku, bo zaczynaliśmy, jak mieliśmy siedem dziewięć lat, teraz zaczynamy już w wieku e, pięciu lat trenować małych szermierzy. Oczywiście jest to zabawa, ale w, w szybkim czasie przechodzi to w wieku siedmiu ośmiu lat już na takie trenowanie, gdzie już dzieciaczki próbują swoich kroków właśnie na tych planszach szermierczych, między innymi na gwiazdce ze szpadą.
Szermierka to dyscyplina, która poprawia nie tylko sprawność fizyczną, ale też pozwala po zakończeniu kariery zawodniczej rozwinąć się w różnych kierunkach, o czym przekonuje Ania Nycz.
Nie odchodzę na, na, totalnie od szermierki. E, prowadzimy z Mateuszem e, własną taką szkółkę prywatną, szermierczą. Zaczynamy teraz właśnie w Wielowsi pierwsze zajęcia w Gminnym Ośrodku Kultury. Dodatkowo rozwijam swoje pasje, jaką jest szycie i szermier, e, i no szycie, szermierka i fotografia, więc to jest to. No i teraz e, mogę coś się pochwalić, to napisałam książkę szermierczą dla małych dzieci, taki mały podręczniczek e, z różnymi opcjami dla dzieci, więc e, tym staramy się rozpowszechnić naszą szermierkę, żeby była coraz bardziej na dalszy świat dostępna dla innych.
Jako że jest to turniej gwiazdkowy, nie mogło zabraknąć pomocnika Mikołaja, w którego tym razem rolę wcieliła się trenerka sekcji szermierczej G K S Piast Ania Ridzewska.
A co ty robisz tu, Mikoła- Mikołaju? Nie Mikołaju, Mikołajkowa.
Mikołajko. Z tego, co się dowiedziałam, to mam pomagać przy wręczaniu nagród dzieciom. No i oczywiście jako trener jestem też naszych dzieciaczków.
Jak, jak oceniasz poziom dzisiejszej imprezy?
Wysoki, jak zawsze. Jak zawsze. Teraz przed dziećmi najważniejsze starcie, tak naprawdę ich pierwszy w tym sezonie taki turniej. I takie wiadomo, gwiazdka ze szpadą, turniej mikołajkowy, więc, więc myślę, że to jest dla nich też taka podwójna motywacja do, do działania.
Właśnie, jako trenerka pewnie wiesz, jak te dzieci to przeżywają. Jakie są emocje wśród nich?
Bardzo, bardzo z własnego doświadczenia wiem, jak to jest nie tylko ten turniej, ale każdy turniej jest tak naprawdę nowym doświadczeniem. Część dzieci to startuje tutaj pierwszy raz, więc w ogóle na zawodach, więc jest to dla nich podwójna jakaś tam emocja, satysfakcja i, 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 i chęć do działania i wygrania. I są naprawdę duże emocje, od radości po łzy.
W pierwszym dniu zawodów rywalizowali chłopcy z Gliwiczan. Najwyżej dotarł Franciszek Drobczyk, który w swojej kategorii wiekowej zajął trzecie miejsce. Franek, jak sam przyznaje, nie najlepiej jednak wszedł w ten turniej.
No nie najlepiej, wygrałem trzy i przegrałem trzy, więc już było tak humor trochę średni, ale no wróciłem do siebie.
A jak Franek wrócił do siebie, to zaczął już wygrywać. Posłuchajmy, jak wyglądała jego droga do brązowego medalu.
W pierwszej pucharowej walce, no to yy, była dosyć ciężka walka, bo na początku wygrywałem czterema punktami, potem się wszystko zmieniło, zacząłem przegrywać trzema punktami, no i było czternaście dziesięć, to już było bardzo ryzykowne, ale wygrałem w efekcie końcowym.
W walce o finał jednak Franciszek musiał już uznać wyższość rywala.
Na początku już dostałem dużo trafień, co już mnie tak, no humor już nie dopisywał, No nie wychodziło mi wszystko, no próbowałem dużo rzeczy, nie wychodziło, potem się denerwowałem, no i tak cały czas przegrywałem, no nie wiedziałem, co zrobić.
A w tej kategorii wiekowej zwyciężył Błażej Bednarski z klubu S K S Flash Świdnica, który tak wspomina swoje pierwsze starty na tym turnieju.
Pierwszy raz jak tu byłem, to byłem yy, no czwartej, piątej klasie, coś takiego. I no i było ciężko, bo walczyłem ze starszymi. E, potem drugi raz to byłem chyba w szóstej, siódmej, e, jak byłem w klasie. E, tu już było troszkę łatwiej, już chyba byłem w szesnastce, o ile dobrze pamiętam. I teraz jak jestem w szkole średniej, no to się udało wygrać.
Filip Wasiński na tym turnieju walczył po raz pierwszy w życiu. Posłuchajmy, jak czuł się po tym premierowym występie.
Su- super, pierwszy raz tak jest. Serio, jest świetnie. Czuję się jak nigdy.
Yy, wygrałeś tą walkę, więc powiedz, co ci trenerka podpowiadała przed pojedynkiem.
No, no nic, tylko, że, e, tylko żebym się <laughs> dobrze przywitał i że nie walczę na złoto, tylko że dla zabawy, dla frajdy.
Jak wyglądał ten twój świat spod maski z tym, w tej walce? Co widziałeś coś? Czy, czy myślałeś, czy po prostu szedłeś do przodu?
Starałem się trafić jak najlepiej.
Mhm. Słuchaj, a powiedz mi, jak trafiłeś do szermierki? Bo z tego, co wiem, to niedawno jesteś.
Tak, nieda- niedawno, od września.
Kto cię namówił?
Ja tak sa- e, zawsze o tym myślałem, już wcześniej rodzicom mówiłem i się zgodzili. Przy, przyjechaliśmy i od razu byłem chętny.
A powiedz, co takiego jest fajnego w tej szermierce?
Hmm. Poznałem trochę teraz kolegów. No i emocje są dobre, duże są emocje. Fajnie jest dzięki temu.
A jak machasz tą szpadą, nie boisz się, że zrobisz komuś krzywdę albo sobie?
Można odpocząć sobie. Nie, znaczy jak, jak jesteś całkowicie ubrany, to nie, ale tak to, to nie można.
Namówisz kolegów do szermierki?
No.
Kacper Kwieciński był jednym z najmłodszych uczestników tego turnieju, ale bardziej stresował się wywiadem niż kolejnymi walkami.
Kacper, przed chwilą stoczyłeś bardzo zaciętą walkę. Powiedz, jaki był wynik i czego ci zabrakło, żeby wygrać?
Właściwie nie wiem, ale wynik był cztery trzy dla przeciwnika.
Najpierw przeciwnik prowadził, a potem ty zadawałeś ciosy. Za szybko chciałeś wygrać, czy jak?
Nie wiem.
Powiedz, długo już trenujesz szermierkę?
W styczniu będzie rok.
I to jest twój pierwszy turniej?
Nie, piąty czy jakoś tam więcej, nie wiem.
Czyli jesteś już troszeczkę takim młodym, doświadczonym szermierzem.
Tak. <laughs>
A powiedz, co takiego fajnego jest w szermierce u ciebie?
Mm, to, że sprawia mi to przyjemność.
A w tym turnieju co byś chciał powalczyć?
Mm, dobrą zabawę.
Dobrze się bawić, ale na, na gwiazdkę, na Mikołaja przydałoby się przynajmniej wyjść z grupy.
No.
Nie, nieraz mi się udało wyjść z grupowej do pucharowych.
Tytus Kurowski ma dziewięć lat, ale to już mały weteran szermierczych plansz. Posłuchajmy, jak mu poszło na tym turnieju.
Tytus, po pierwszej walce, no tak ci nie poszło, rywal był chyba trochę za wysoki.
E, po pierwsze, po drugiej. E, pierwszą wygrałem, ale no drugą sa, sam się po prostu śmiałem, jak, jak, ja, jak ja widziałem, że mam, że mam walczyć z, z Wójcikiem, ale ja się na, na razie nie boję, no bo to jest podstawa. Z, zabawa, e, no, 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 a po, no, a po prostu wygrana to jest po prostu druga kwestia. Ale, najwy, ale najwyższa jest wygrana. Znaczy, e, z, z, zabawa, przepraszam bardzo.
Jasne, walczysz o to, żeby awansować do pucharowych tych. Wiesz, z kim walczyłeś w tej pierwszej walce zwycięskiej?
E, w pierwszej walczyłem... Nie, nie, nie przypomnę sobie.
A to jak go załatwiłeś? Powiedz, jaki sposób na niego miałeś?
Nie, ja nie mam sposobów żadnych, tylko po prostu patrzę jak ktoś inny. Bo, no bo z tym, no bo z tym, którym walczyłem, to on po prostu cały czas się po prostu leciał. No a ja po prostu robiłem przeciw szóstą, no i trafiałem go, bo on, no bo on po prostu leciał, no i po prostu nic innego, no i po prostu nic innego nie robił.
Taki turniej to chyba fajna sprawa dla was, młodych szermierzy, tak? Można się wykazać, można fajnie spędzić sobotę. Jak ty uważasz?
No fajna, no a po drugie tu, tu się zaczynały moje pierwsze zawody. No i niestety jak, jak to wygląda pierwsze zawody, no, no to byłem, ale nie byłem ostatni, ale byłem chyba dziewiętnasty albo dwudziesty. No więc no, ale tutaj się bardzo, ale tutaj się bardzo zmieniło, no więc to miejsce naprawdę bardzo dobrze wspominam.
Michał Jędrzejec to najbardziej utytułowany zawodnik Piasta z tych najmłodszych kategorii wiekowych. Dla niego to była już czwarta gwiazdka ze szpadą, ale jak przyznaje, na tym turnieju nie jest łatwo walczyć.
Zawsze na Gwiazdce ze Szpadą było trudno i zawsze będzie. Najwyżej to byłem szesnasty, tam walczyłem ze starszymi, więc już na tych zawodach wiem, co znam już te dobrze zawody.
Dodam, że Michał te zawody zakończył na bardzo wysokim, bo siódmym miejscu. W drugim dniu zawodów do rywalizacji przystąpiły dziewczęta. Gliwiczanki pokazały się z bardzo dobrej strony, bo aż trzy zawodniczki Piasta stanęły na podium. Rywalizująca w najstarszej kategorii wiekowej Magda Ratyna zajęła drugie miejsce.
Drugie miejsce jest bardzo w porządku. Grupy udało mi się dobrze zawalczyć, rozstawiłam się pierwsza. Potem w pucharówkach też powygrywałam te walki, no i niestety ostatnią przegrałam.
A jak wyglądała droga Magdy na ten drugi stopień podium?
Pierwszą walkę walczyłam z Litwinką. Udało mi się wygrać. Potem walczyłam, moment, bo z Mróz Martyną, ona jest z Mielca, Też było trudno, tak szłyśmy łeb w łeb, ale no ostatecznie wygrałam. I potem walczyłam z Nikolą Niesen. Ta walka była dużo trudniejsza jeszcze od tamtych poprzednich, ponieważ całą walkę praktycznie przegrywałam, ale no na szczęście potem wyszłam na to prowadzenie i wygrałam.
A jak przebiegła walka finałowa?
Bardzo się zestresowałam, jak zobaczyłam, że tak naprawdę nie pamiętam, kiedy straciłam cztery punkty. Praktycznie poszłam i straciłam te cztery punkty pod rząd. Potem starałam się to opanować wszystko i bardzo dużo stresu, naprawdę, ale jakoś ten wynik przynajmniej wyrównałam i nie był on tak fatalny, <laughs> jak się potem po tych cztery zero spodziewałam. Na szczęście udało mi się jakoś wyrównać, niestety nie udało się wygrać, no ale to może następnym razem, oby.
W tej samej kategorii wiekowej brązowy medal wywalczyła Michalina Szymczyk, natomiast w kategorii U trzynaście na drugim stopniu podium stanęła Oliwia Janeczek z Piasta Gliwice.
Gwiazdka ze szpadą szczęśliwa dla ciebie?
No, ale zawsze mogło być lepiej.
Zacznijmy od końca, czyli od walki finałowej. Zabrakło jednego punktu, żeby wygrać, jednego trafienia, więc jak przebiegała ta walka? Opowiedz.
Wydaje mi się, że mogłam dać z siebie więcej i jestem zadowolona z drugiego miejsca, ale no, pierwsze zawsze byłoby lepsze.
Ale na planszy byłaś bardzo ekspresyjna, no, walczyłaś, zabrakło niewiele. Czego, jak myślisz? Mówisz, mogłaś dać siebie więcej, ale może jednak jakiś błąd taktyczny.
Myślę, że początek walki nie wyszedł mi i gdyby początek poszedł lepiej, to może inaczej by się potoczyła walka.
Ale to taka drobna sprawa, bardziej e, chyba cieszy to, że aż tak dużo muszkieterek dzisiaj stanęło na podium. E, co, co takiego było w waszej mocy? Ta gwiazdka święta?
Myślę, że też to, że nasz klub organizuje i przede wszystkim trenerzy nam pomagali. Tak.
Która to była gwiazdka? Startowałaś już wcześniej w tym turnieju?
Mm, myślę, że od początku, kiedy z-, pierwszy raz chyba miałam sześć lat, jak startowałam na Gwiazdce ze Szpadą.
Zuzia Nogaj na tym turnieju stawiała swój pierwszy szermierczy krok, choć szermierkę trenuje od dwóch miesięcy.
Jak to wyglądało przed tym turniejem? Bardzo się stresowałaś?
Em, No trochę. Trenerzy mi mówili, że to ma być tylko zabawa w formie takiej zabawy.
Bo, bo to jest chyba trochę zabawa, ale taka zabawa na poważnie, bo walczycie na y, szpady. Y, jak co ci trener powiedział przed turniejem? Może tak.
Em, generalnie em, trenerzy mnie puścili, a nie, a nie chodzę nawet dwóch miesięcy, więc em, mówili, że, że bardzo chcą, żebym pojechała, no to jestem, więc
Fajnie, a spałaś dzisiaj dobrze w nocy przed tym turniejem?
no tak.
Czyli nie było stresu. To opowiedz o tej walce, bo widzę, że e, no, była taka na początku wyrównana, tak? Jak to wyglądało spod maski?
Em, No na początek em, trafiłam i potem e, przeciwnik <laughs> trafił, a potem nagle em, widziałam, że przeciwnik spojrzał na ten licznik, więc em, miałam szansę na trafienie.
Yy, jak jesteś pierwszy raz na turnieju, to masz jakiś tutaj, nie wiem, plan albo marzenie? Co, chciałabyś wyjść z grupy, czy może coś więcej powalczyć?
E, marzenia nie mam, na razie em, chodzę niedawno, na, e, niedawno się zapisałam na ten sport, więc em, chciałabym go kontynuować, ale jeszcze planów nie mam.
Hania ćwiczy w Muszkieterze Gliwice i nie jest to dla niej pierwszy turniej.
To opowiedz mi w takim razie, jak wyglądała ta twoja dzisiejsza walka, no i może jak tu koleżanki, jakie plany macie na ten turniej?
Y, Plany, nie mam żadnych planów jakby.
Nie ma, a nie chciałabyś wygrać?
Y, Chciałabym wygrać, no chciałabym.
No to już jest jakiś plan, właśnie. Jak wyglądała ta twoja walka?
Ym, Dobrze, pi- teraz na tych zawodach pierwszy raz wygrałam, to była moja pierwsza walka wygrana. No i fajnie, cieszę się, że wygrałam.
E, a powiedz mi, co trzeba zrobić, żeby wygrać walkę? Co, co wam trener mówi, albo co sobie same myślicie?
No, trzeba y, dobrze walczyć, trzeba... Y, no, nie, nie można się też stresować. Jak się stresuje, to nic się nie udaje. I
To jest chyba taka recepta na życie, żeby się nie stresować, to wtedy się wszystko udaje, tak?
tak.
Ewa i Amelia dzielnie broniły honoru Piasta, a jak im poszło, zobaczmy.
No jedną walkę przegrałam, a drugą wygrałam.
To jak wyglądała ta wygrana? Do ilu było i jak ci... Jak...
No bo był dodatkowy czas.
A powiedz, e, stresowałaś się bardzo przed turniejem?
No tak troszkę.
Spałaś w nocy dobrze? A, a co ci trener powiedział albo rodzice, zanim tu przyszłaś?
Mm. No żebym dała radę.
A dla ciebie to już nie jest pierwszy turniej, tak?
E, nie.
Dobrze. A powiedz e, w takim razie, jak tobie dzisiaj idzie?
No to ja jedną walkę przegrałam po priorytecie, a drugą wygrałam.
Mhm. I jak wyglądała ta wygrana walka?
E, walkę wygrałam cztery jeden, a walkę no przegrałam trzy dwa.
Mhm. Turniej Gwiazdka ze Szpadą ci się podoba?
Tak.
Dlaczego?
E, no bo często tu jeżdżę, trenuję w Gliwicach, e, jest dużo osób.
Równie dzielnie biła się Martyna Drobczyk.
Bałam się na początku, jak zdobyła punkt, to nie wiedziałam, co robić, bo ma bardzo silną rękę, ale stwierdziłam, że spróbuję i potem jak zdobyłam punkt, to byłam bardziej pewna siebie i walczyłam dalej.
Nie przestraszyłaś się, bo przeciwniczka była dużo jakby większa, wyższa od ciebie.
No, trochę się wystraszyłam, ale Rodzice mi często mówią, że wzrost nie ma znaczenia.
Mhm. Bardzo dobrze. Powiedz, który to jest już turniej twój? Pan liczysz te turnieje?
E, nie.
Ale kolejny, tak?
Tak.
A dzisiaj jest gwiazdka. Gwiazdka ci się kojarzy bardziej z szermierką czy z prezentami?
Z prezentami chyba.
Ale to tak chyba fajnie jest, co w niedzielę tutaj powalczyć przed Mikołajem.
No. Bardzo fajnie.
Już po zakończeniu turnieju na uroczystej gali uhonorowano zasłużonych dla gliwickiej szermierki działaczy, bez których ten turniej i pozostałe nie mogłyby się odbywać. Z rąk prezesa Stowarzyszenia G K S Piast Grzegorza Jaworskiego i fechmistrza Macieja Chudzikiewicza w formie pamiątek wyróżnienia otrzymali między innymi Kazimierz Bąk, opiekun sekcji szermierczej z ramienia nieistniejącej już Huty pierwszego Maja, a teraz prezes Domu Hut Aleksandra Woźniak-Janeczek, prezes Muszkietera Gliwice, Zdzisław Mikulski, Andrzej Kyrcz i Piotr Tomal. Następna gwiazdka ze szpadą za rok.